Dzień dobry, kochani, witam się z Wami już po metamorfozie. Vlog z tej metamorfozy możecie zobaczyć na moim kanale, a także w dwóch, bodajże dwóch shortsach. Także jeżeli jesteście zainteresowani, dlaczego ścięłam tyle włosów i jak w ogóle do tego doszło i kto mi to robił, zapraszam serdecznie do vloga w tym temacie. A dzisiaj zajmiemy się nowościami marki Essence i tymi nowościami pokazywałam je Wam w shortcie, ostatnim haulu z Niemiec, z Rossmanna. I tymi nowościami jest Magic Filter Glow Booster. I ja zakupiłam sobie dwa kolorki z 10 Light i 20 Medium. Cena takiego Glow Boostera to jest 5,95 euro. A także są inne dwie nowości w stylu podkładowym, tak jak ten Glow Booster. Skin Tint Hydrating Natural Finish. I ja również kupiłam sobie dwa kolorki 40 i 30. SPF 30 mają, 30 ml. I są to Hydrating Foundation with Aloe Vera and Hyaluronic Acid. Buildable Light to Medium Coverage. Light Wear and Long Lasting Comfort. Does not close pores. Nie zatyka porów. No alcohol or fragrances. SPF 30. Dobra. A w tym Magic Filtrze jest napisane: Illuminating face fluid with sheer coverage for a perfected softened complexion. Use alone under makeup or on top for natural glow. Dermatological tested. Spoko, czyli czego się dowiadujemy? Dowiadujemy się, że Skin Tinta można budować, Magic Filtra można używać solo lub jako baza pod podkład. I ja dziś mam ochotę na coś mocniejszego, jednak tutaj mam wypryski, tutaj mam jakieś tadziki, mam tutaj suche takie skórki, więc tego nawilżenia mi potrzeba. Dlatego w dzisiejszym teście użyjemy Skin Tintu. I tak nie wiem w sumie, który kolor, ale nie jestem teraz opalona ani nic z tych rzeczy. Jakby sobie te włosy spiąć? No na razie muszę to właśnie, powiem wam tak, ja jestem przyzwyczajona. Wezmę spinkę, moment. Dobra, nie spinkę, a opaskę. Nie chcę, chcę odejść w ogóle od gumek do włosów.
Ale powiem wam, że jestem przyzwyczajona do spinania ciągle włosów, a ścięłam je tak krótko też, żeby ich po prostu nie ścinać. Ścięłam, żeby ich nie ścinać. Ścięłam je po to, aby nie spinać. Jak zwykle to ma miejsce. Zerkam w dół, ponieważ mam tam lustro. Więc zaczynamy. Zmieszamy go. Zaraz zobaczymy, jak formuła. Ok. Bardzo lejąca. Spójrzcie. Kolorek jest jak na 30, to jest dosyć ciemny, ale już widzę, że ten podkład bardzo przypomina mi Hydro Hero. No, bardzo mi go przypomina w swojej konsystencji. No ale dobrze, no zróbmy sobie pół twarzy. Nie nakładam żadnych baz, nie nakładam nie wiadomo czego. Jak zwykle to ma u mnie, wpracowuję w gąbeczkę i zacznę od prawej strony. Ale na dłoni wydawał się ciemny, a na twarzy już jest jasny. Nie wiem, o co chodzi. Zapach ma, no ma, ale nie wiem, ale tak bardzo ładnie od razu wtapia się w skórę. No i ma to krycie, powiem wam. To nie jest tak, że on nie ma krycia czy coś, bo tak jak tam producent napisał, to krycie się da budować. I zaraz to też sprawdzimy. No ale spójrzcie. Prawa moja strona jest pomalowana, lewa nie. Jest różnica. Gdybyście się zastanawiali, dlaczego mam brudną gąbeczkę. Nie jest brudna, tylko tak się te pigmenty niektóre wżerają, że ciężko, ciężko. Dobra, jedno maleńkie wyciśnięcie i tam gdzie... No powiem wam, że jestem w ciężkim szoku, bo serio, patrzcie, miałam tutaj tadzika na skroni i tadzik delikatnie zniknął. No, jestem w ciężkim szoku, jak to wygląda. Patrzcie. Podoba mi się. Mam delikatne wrażenie, że jest ciężki. O, O. Opaska z Shein, by the way, gdybyście mieli ochotę. Nakładam na tą stronę, gdzie ten Tadeusz jest dużo większy. Tu mi wychodzi kolejny. Chyba te damskie, kobiece dni się zbliżają, nie wiem. Duże prawdopodobieństwo, ale co od razu również zauważam, to on się nie utlenia, nie zmienia swojego koloru, bo spójrzcie, tu już te kilkanaście sekund poleżał ten podkład i jak dokładam jakby powiedzmy świeżą porcję, to ten podkład się nie jest jakby jaśniejszy czy coś, tylko jest tu na nos. To, że są suche skórki, w ogóle nie zwracamy na to uwagi w tym teście, w ogóle dzisiaj nie zwracamy na to uwagi, ponieważ byłam chora i dlatego się tak przesuszyło. Od smarkania, wiadomo. Delikatne mam, dołożę znów odrobineczkę i to tylko tu, gdzie wolę mieć jednak odrobineczkę więcej krycia, no i również, żeby go sprawdzić. No ale tak, byłam chora, dużo smarkałam. Zaraz sobie zrobimy chamskie zbliżenie, ale najpierw ja się przeglądnę w lustrze. Możemy już go zakręcić, bo ja go już nie będę dokładać. I co my tu mamy? Mam takie, powiem wam, zastanowienie w głowie, takie pytanie, bo on jest mega lekki. W niektórych miejscach wygląda na taki właśnie, nie wiem, jak lepsza cera, coś takiego. Natomiast w niektórych miejscach wygląda mega ciężko. Na przykład tu w porach. Czy to w tym powiedział producent, że nie zatyka porów? Tak. No, że nie zapycha, o. Dobra. Tu na czole. Dobra. Zbliżam was, ziomeczki. Czekajcie chwileczkę, bo ja znowu bez podglądu. Ok. Góra. Jeszcze zbliżę. O, patrzcie. Tak się prezentuje czoło.
Na nos nie zwracamy uwagi, pamiętajcie. Tak o. Te niektóre tadzie, no to wiadomo, no to tego się nie da aż tak zakryć. Okej, dobra, dajmy mu chwilę. Ja go sobie tutaj na ręce nałożyłam i on już tam leży kilka minut i on się wpija w skórę, ale jakby na niej nie zastyga, więc chyba okej. Nałożymy korektor. Z racji tego, że ten podkład nie jest mocno, mocno kryjący, nałożymy i ciężki, nałożymy taki korektor dosyć delikatny, nieobciążający i będzie to... No na razie wszystko, co tutaj na wyczerpaniu, jest ciężkie. Dobra, nałożę po prostu Forever Better Skin od Wibo, numer 2. I nałożę go tak kropeczki. Nie chcę go też dawać za dużo, żeby też tutaj te na tetadzie troszeczkę. Strasznie mnie wysypało, Boże. Nie lubię tego. Dobra. Zobaczymy, jak się korektor wtapia w ten podkład, ale powiem Wam, że całkiem przyzwoicie to wygląda. Jest całkiem, całkiem ok. Też ten Forever Better Skin, on ma fajne krycie. Tylko że ja go dzisiaj nałożyłam naprawdę bardzo niewiele. I też o to mi chodzi. Chcę dzisiaj mieć taki bardziej delikatny, naturalny look. Dobra. Chyba się zaraz będę musiała przypudrować, bo widzę, że jednak tu na czole no to delikatnie mi wchodzi, ale po maleńkim wyprasowaniu gąbeczką wraca to do rys. Wraca to do porządku dziennego. Wraca to do porządku dziennego. Prawie że ostatnie użycie High Rise od Paese. Nakładam puder i wrócę do Was za momencik.
Puder nałożony, twarz przypudrowana, zrobię Wam znów zbliżenie. Teraz po przypudrowaniu twarz się prezentuje w ten sposób. Ten puder chciałam użyć, dlatego użyłam pudru, który znam, który bardzo lubię i nie obciąża mi cery i nie zmienia właściwości podkładów. I to jest właśnie ten Paese. I powiem Wam, że z tym podkładotintem nic się w sumie nie wydarzyło dziwnego. Nie zmienił swojego koloru, dalej wygląda tak samo. Tutaj w tej okolicy wygląda dosyć ciężko. Właśnie w okolicy porów, tu właśnie na strefie T. Wygląda delikatnie ciężko i tutaj troszkę w tych miejscach wygląda ciężej, ale tu na polikach to wygląda bardzo dobrze. Dobra, konturuję twarz. W międzyczasie pokażę Wam jeszcze jedną moją nowość i jest to, jak to oni nazwali? Plumping Lip Gloss Menthol with Menthol for Fuller Looking Lips. Dobra. Nakładamy i to jest kolor 050 Beam Me Away. Wiecie, jak on smakuje i pachnie? Jak te cukierki. Takie cukierki fajne, mentolowe. Mega. Czy coś powiększa? Nie wiem. Ale robię konturowanie, robię brwi i wracam do Was, bo mamy do przetestowania jeszcze rozświetlacz i kredeczki. Twarz wykonturowana, użyłam jak Essence to Essence Kissed by the Light Illuminating Powder 02 Sun Kissed. Jako róż użyłam różu z paletki Sheglam Saint Tropez Glam 101 Hybrid Highlighter and Blush Duo. Tego. I na brwi standard Max and More w kolorze 295 Dark Brown. Na powieki nowym pędzelkiem, bo ten pędzelek też właśnie zakupiłam w Niemczech, to jest pędzelek z Essence.
Z jednej z nowszych kolekcji. Jest mega mięciutki, mega fajny. Wyczyściłam go od razu, nic się na nim nie znajduje, ale dokończę. Dałam nim na powieki trochę tego bronzera, delikatnie. I teraz przechodzimy do rozświetlacza. Rozświetlacza nie nakładałam. I rozświetlacz, który testujemy, to Catrice 010 Beam Me Up Space Glam Holo Highlighter. Wygląda tak. Jestem jego bardzo ciekawa, także nakładamy na pędzelek. Nie osypuje się. Dobra. Chwila prawdy. Uuu. Hello. Jestem różowiutki. Patrzę na wprost, to się jakby nie odbija, nie przyciemnia. A z boku? Ale czy to jest holo? Raczej nie. To jest bardziej... Holo jest wielowymiarowe. Różne drobinki tam powinny być. A w tym rozświetlaczu przewagę mają różowe barwy, różowe tony. Jeżeli odwracamy ten rozświetlacz tak o, pod różnymi kątami, to czasem jest zielony, szary, różowy. Natomiast na skórze jest tylko róż. Mi się to akurat podoba. Ja lubię takie rozświetlacze, takie kolorki. Minimalnie, delikatnie pod brew. Ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. No, mega. I kupiłam go w Kauflandzie. Oni tam mają też właśnie takie szafy. Tam jest też Essence, Catrice. No i za niego dałam 5,95 euro. Przechodzimy do kredek. I to jest najnowsza kolekcja Essence. I w ogóle śmieszne, bo mam nadzieję, że to widać na kamerze. Dotąd jest kredka. No i tu. A tu jest puste miejsce. Czy to się chyba... O, a, do temperowania kredki. Okej. I są trzy kolory. I też wyszły tylko trzy kolory. Wszystkie trzy mam kupione. I to jest tak o. Kolor.
Poczekajcie, bo tu jest jeden. O, w ten sposób powinno to być. 1 Chromatic Love, 2 Chromefinity i 3 Galactic Chrome. I tego najjaśniejszego, czyli numer 1, nałożę w wewnętrzny kącik oka. Zaraz to rozblendujemy. Są bardzo miękkie, ale ogólnie te kredki z Essence, co oni mają właśnie tak jak tą, że nie temperowane, tylko jak to się nazywa? Wyciskane? Nie. O Boże. No, nie znajdę słowa. Takie jak ta. O to mi chodzi. Co by tu użyć? Dobra. Wezmę taki pędzelek. Tutaj troszkę jeszcze dodam tej kredeczki. Już to ładnie wygląda, ale ja chcę to tak zobaczyć, czy to się w ogóle da lekko wyblendować. No, żeby takich chamskich granic nie było. Nałożę tej kredki jeszcze trochę na pędzelek i bardziej ją dołożę. O, jak jest tak rozblendowane, to wygląda to lepiej. I tej w numerze 2, ona jest taka najciemniejsza z nich, nałożę ją na linię wodną. Zobaczymy, jak to się sprawdzi i czy w ogóle te takie wspaniałe, piękne drobinki holo w ogóle będzie widać. No, powiem Wam, że widać. Specjalnie przejechałam jeszcze delikatnie po linii rzęs. Tylko minus taki, no wiadomo, ja to nałożyłam na linię wodną. Jak robię tak, no to to wtedy widać, nie? Drugie oczko. Powiem Wam, że w Niemczech w tym Rossmannie ta sama tragedia chyba jak w każdym kraju, bo i w Polsce, i w Holandii 90% rzeczy są pootwierane. To jest tak denerwujące. No, podoba mi się. Powiem Wam, że mi się podoba. Otwiera to trochę oko, ale tej ostatniej też bym chciała użyć. Tego numeru 3, tylko nie wiem gdzie. A gdybym... Nie.
Spróbuję zrobić nią taką baby jaskółkę, ale taką naprawdę, że to tylko tak o, tylko dla pozorów. I mega fajnie, już ją widzę. Mam nadzieję, że wy też. Tylko taki zarys. I ona niekiedy nie jest widoczna, ale jak fajnie padnie światło, to ją widać. To tylko ma być takie prowizoryczne, również do testu. I powiem Wam, że kiedy mi tak światło nie pada idealnie jak po lewej stronie, to ja Wam powiem, że ja tej kredki nawet nie widzę, nie? Ale dobra, jest. Dobra, nałożone. Super, mega. Nakładam na usta. Kupiłam jeszcze jeden ten Catrice i to jest Icy Plumper, a ten był Holo Plumper. I ten Icy Plumper nałożymy teraz na usta. Również jak te cukierki. Niech Was nie myli to, że on jest niebieski, ale na ustach nie jest niebieski. Podkręcam rzęsy, maluję maskarą i widzimy się na podsumowaniu. Moi drodzy, cała twarz skończona. Tak się prezentuje makijaż z bliska. Jestem bardzo zadowolona z tego testu i w ogóle jak ten makijaż się prezentuje. Mega, mega, mega mi się podoba. Ten podkładotint uważam, że wygląda super. Ta ciężkość jakby schodzi, kiedy on zaczyna pracować z cerą. Mega super. Błyszczyki, kozak. No, smakują jak cukierki. Wiadomo, to jest taki olejko błyszczyk. To się nie będzie utrzymywać nie wiadomo ile. Natomiast za 3,95 robią robotę, wyglądają bardzo ładnie, ładnie pachną. Spoko. No i czuć tą miętę taką na twarzy. Co dalej? Pędzelek. Mega fajny, nie mam zastrzeżeń. Kredeczki. Kosmos. Wyglądają pięknie.
Mega ładnie się prezentują i to się im mega udało. Rozświetlacz, ja jestem zachwycona, wygląda przewspaniale na twarzy. Daje przecudowną poświatę. Nic dodać, nic ująć. Na sam koniec jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że na rzęsy nałożyłam Lash Like a Boss Instant Volume Waterproof, wodoodporną. Także, moi drodzy, kochani widzowie, dziękuję serdecznie za uwagę. Zostaw kciuka w górę, komentarz dla zasięgu, a także subskrypcję, bo lecimy po 1000 i już jesteśmy coraz bliżej 700 widzów. Bardzo Ci dziękuję, drogi widzu. Życzę Ci miłego dzionka, smacznej kawusi i do zobaczenia już niedługo na kanale Kulik Beauty. Buziaki. Pa!